Istnieje w Ostrowcu taka legenda, że w parku co 10 lat pojawia się władca kaczek. Babcia za młodu opowiadała mi takie bajeczki, osobiście w nie nie wierzę. No ale jako że w Ostrowcu nie ma wiele rzeczy do zrobienia, przyszliśmy to sprawdzić. Myślę, że taka postać jest wymyślona, no ale prawdę trzeba zbadać. Zobaczymy, czy uda nam się go znaleźć.
Istnieje legenda, że raz na 10 lat pojawia się w ostrowieckim parku i włada kaczkami. Nazywają go Władca Kaczek. Kim jest i po co się pojawia i je wzywa? Przepraszam bardzo, słyszał pan może legendę o władcy kaczek, który tutaj pojawia się co 10 lat? Właśnie go szukamy, nie wiem, w tym parku.
Pierwsze słyszę o takim człowieku. Kto to jest?
No, krążą o nim legendy i podobno <laughs> on włada kaczkami.
Że pana, co mi pan za bajki opowiada? Jest taki człowiek w ogóle? W Ostrowcu mieszkam 20 lat, pierwsze słyszę o takim człowieku.
Jeszcze pan się przekona, jak podbije świat.
To u nas w parku?
Tak.
U nas w parku miejskim, w Ostrowcu.
Tak.
Przywołuję je. Proszę państwa, znaleźliśmy go. Jest to obraz amatorskiej kamery. Mamy go. Władca kaczek we własnej osobie. O kurde.